Tu zebrali. Pewnie mnie tam dalej nie będą słyszeć, bo mi trochę wiater tu będzie pomagał. Chcę przywitać naszych księży, księdza Piotra Salezjanina, który zastępuje tu mojego kapelana, bo tak to jest nazwą, księdza Tomasza Lipienia, no naszego zębianina, no jest w cyklu tak zwanym wyświęcenia i poświęcił się niesamowicie i obiecał, że będzie celebrował mszę. Dumny jestem z tego. To moje wyzwanie było niesamowite, żeby go tu po raz pierwszy jako swojego zębianina ściągnąć z parafii. Witam serdecznie siostry Albertynki, które też zawsze mi bardzo pomagają. Witam stałych bywalców mszy. To jest msza już dziewiąta, za rok będziemy mieć dziesięciolecie. Witam rodziny z dziećmi przede wszystkim. To coś pięknego. Mamy tu chyba najmłodszą, która ma ile? 4-5 miesięcy, no nie? Witamy panią małą Szczerbę, no nie? Że tu mi się pojawiła. Serdecznie chcę przywitać również bacę, który, muszę nadmienić, od tego roku, po 67. roku dostał upust nos parkowców, że może tu już pewnie dozgonnie i dłużej wypasać owce. To jest wydarzenie, które moim sercem rzuca na wszystkie strony w sensie pozytywnym. Tu są owce naprawdę. Tu doprowadziliśmy do tego, że te sałasy nie umierają, zostają poprawiane, remontowane i myślę, że tak będzie. I wszyscy, którzy są młodsi ode mnie, a ja podupadnę, będę tu zaraz namaszczał, co by to kontynuować po mnie. No nie, to musi żyć, kochani. Nos wiąże tradycja, kultura góralska, służebność wobec Boga i musimy się tego trzymać. To jest niezłomne, no nie? To jest po prostu niezłomne. Serdecznie witam wszystkich. Bądźmy tu, celebrujmy, cieszmy się, nie uciekamy po mszy. Jest poczęstunek tu od bacy, żynty caser, jest poczęstunek taki trochę jeszcze inny, ciastko z jagodami, którego osobiście zbierał, to by was zadowolić. Bez grabek, powiem. Także bądźmy, celebrujmy, cieszmy się radością tego spotkania tu. Serdeczne Bóg zapłać, że jesteście tu. Z daleka, z Gdańsk, Gdańsk, Gdańsk jeszcze tu jest, druga strona Polski. Gdynia, Gdynia, przepraszam. Z Gdyni mamy ludzi, bardzo dziękuję.
Hej, słyszysz, Matuś, święto to góralskie granie. Hej, w każdej naszej Ku tobie wołanie, ku tobie wołanie. Hej, w kłasnej naszej nucie, ku tobie wołanie, ku tobie wołanie. Hej, to nasi górale, jak natchnieni grają. Hej, dla naszej dziedziny o łaski pytają, o łaski pytają. Hej, dla naszej dziedziny o łaski pytają, o łaski pytają. Hej, słyszysz, Matuś, święto, to górale grają. Hej, tu u tobie, Matuś, pomocy szukają, pomocy szukają. Hej, tu u tobie, Matuś, pomocy szukają, pomocy szukają.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Miłość Boga Ojca, łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi.
I z duchem Twoim.
Dzisiejszą Eucharystię sprawujemy w następujących intencjach. Ksiądz Piotr modli się, składając dziękczynną za wszelkie otrzymane łaski w tym roku od rodziny Bobak i z prośbą o dalsze błogosławieństwo Boże. Ja natomiast modlę się, składając dziękczynienie od rodziny Zofii Gąsienica-Kotelnickiej z prośbą o opiekę Matki Bożej dla córek, wnuków i prawnuków. Abyśmy mogli godnie uczestniczyć w tej świętej ofierze, przeprośmy Pana Boga za nasze grzechy. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu
i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja wina, Moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Marię, zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych, i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego.
Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego.
Amen.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Panie, zmiłuj.